Kochani, jest to dla Was ostatni wspólny spędzony dzień w murach tej szkoły.
Już niedługo podejdziecie do egzaminu dojrzałości, a następnie będziecie musieli podjąć decyzję o wyborze kierunku studiów.
Część z Was już wie, co chce robić w życiu, druga część jeszcze się waha.
Dzisiejszy dzień zamyka pewien etap waszego życia. Etap, w którym musieliście wkroczyć w dorosłość. Musieliście się spotkać z pierwszymi poważnymi problemami.
Zawiązaliście wiele nowych, wartościowych znajomości. Po czterech latach spędzonych razem przyszedł czas wybrać własną drogę.
Przed wami początek czegoś całkiem nowego.
Pierwsze dni w nowej szkole zapewne nie były dla was łatwe. Nowi ludzie, nowe otoczenie, głowa pełna obaw.
Pytania. Poradzę sobie? Czy inni mnie zaakceptują?
Byliście nieufni wobec siebie, baliście się zabrać głos w różnych sprawach, ale z dnia na dzień było tylko lepiej.
Wspólne spędzanie przerw, wyjazdy integracyjne. Pierwszy rok minął niesamowicie szybko.
Druga klasa to przede wszystkim osiemnastki, liczne imprezy i balangi, a przy tym boląca głowa od kartkówek i po szotach. Dziesięć miesięcy zniknęło jakby nie wiadomo gdzie.
Jako wasi młodsi koledzy chcemy życzyć wam odwagi, ponieważ początki, jak i zakończenia bywają trudne.
Mogę się domyślać, że nie jest wam teraz łatwo. Przecież musicie się pożegnać z czymś, z czym do czynienia mieliście niemalże na co dzień przez ostatnie cztery lata.
Nigdy nie traćcie wiary w siebie. Pamiętajcie, że jesteście wartościowymi ludźmi. Wkroczcie w następny etap waszego życia ze świadomością własnej siły i swych możliwości.
Miejcie w sobie zapał i entuzjazm. Wyznaczcie sobie cel i dążcie do niego. Nie oglądajcie się za siebie i bierzcie z życia garściami co najlepsze. Myślę, że te cztery lata w naszej szkole były wstępem, a wstępem do życia dojrzałego, do życia dorosłego i życzę Wam powodzenia.
Tego się trzymajcie. Już za wami tęsknimy i cieplutko pozdrawiamy. Mamy nadzieję, że jeszcze w życiu nieraz na siebie trafimy.